Cześć, robimy dzisiaj zalewanie stropu. Pokażę Wam, na co zwrócić uwagę właśnie przed tym procesem. Bo zalanie to tam chwilę, moment, ale przygotowanie przepustów w stropie monolitycznym to jest dość istotna sprawa. Później zaoszczędza wiele czasu i kosztów w tym. Po prostu nie trzeba wiercić. A to nie jest łatwe, bo trzeba mieć wiertnicę, trzeba nie trafiać w zbrojenie i takie inne. O, stanę sobie na podciągu. Więc słuchajcie, to co ja zrobiłem, jakie przepusty, to zaczynając od takich najmniej oczywistych, rekuperacja. To są otwory pod rekuperację, która parteru. Rury kanalizacyjne 160 połapane tutaj za informacją od wykonawcy. Przywiózł takie długie śruby, żeby złapać się w ten sposób. Przy zalewaniu się nie ruszy. I tak to jest wykonane. W miejscu, gdzie to będzie, czyli tutaj jest salon, kuchnia, łazienka i takie inne rzeczy. 160 wystarczy, bo anemostaty chyba są 130 albo 135. Wiem, że 160 jest tutaj spokojnie wystarczające. Tutaj jest przepust pod komin, no to, ale to komin to standardowo. Bo będę miał jeden od kominka i jeden od wentylacyjny od okapu. Przejście na schody, wiadomo, schody są lane w drugim etapie, przynajmniej tutaj tak moi wykonawcy robią. Niektórzy robią to za jednym razem, niektórzy robią to w następnym etapie przy zalewaniu. Tutaj będą robić przy zalewaniu ścianek słupków kolankowych. Tam mają wypuszczone zbrojenie w tym miejscu, gdzie dojdą schody i będzie to połączone. Następne przepusty. Tutaj są dwa otwory takie prostokątne pod rekuperację, pod wyprowadzenie otworów jakby do rozdzielni powietrza na piętro i na poddasze. Więc mam dwie tutaj zrobione z racji tego, że jeszcze nie jestem pewny, jaki model rekuperatora będę miał i jak będą wychodziły te rury. Więc zrobiłem sobie w dwóch prawdopodobnych miejscach, w takich, których mi będzie pasowało. Tam jest jakby, tutaj będzie jakby pralnia, więc tu jest albo pod jedną ścianą, albo pod drugą to będzie i nie będzie to w niczym przeszkadzało. Przepusty kanalizacyjne. Bardziej tutaj, tu jest akurat do kanalizacji plus do odpowietrzenia. Tam jest do samego odpowietrzenia. Końcówki kanalizacji z kuchni. Cieniutkie rurki tu mam też postawione na to, na podłogówkę. 32 lub 40 będzie szła do rozdzielacza, więc to jest taka zostawiona, nie wiem, czy to chyba 50 jest, żeby to ładnie przejść. Tu są zostawione dwie rury koło siebie, gdyż nie wiem, z której będę jeszcze korzystał, jeśli chodzi o odpowietrzenie kanalizacji z łazienki z dolnej. Niech będą dwie, lepiej za dużo niż za mało. Tak samo tutaj też nie wiem, w którym miejscu jeszcze podłogówka mi wyjdzie. Rozdzielacz na piętrze. Tu jest przepust pod elektrykę zrobiony. Tutaj przyjdą tędy kable. I tyle. W garażu nie mam rekuperacji, więc tego nie będzie. Zaraz przyjadą jeszcze chłopaki, to się będą kończyć przy tym zbrojeniu. Kierownik był wczoraj, większość odebrał. Bez żadnych uwag. Więc to je tyle. Myślę, że warto wziąć już na tym etapie pomyśleć o tych przepustach, bo wiercenie się z przepustami w czymś takim, o ile beton jeszcze rozumiem, o tyle przez tą stal, chyba dwunastkę tutaj się przewiercić, to duża wiertnica, duże koszty, totalnie bez sensu, skoro można sobie to poustawiać w taki oto właśnie sposób. Po prostu złapane śrubami do płyty i tyle. Ja działam, jeszcze pomierzę sobie według projektu, czy na pewno wszystko mam dobrze osadzone. Tak to mam wszystko porysowane. I lecimy. Do zobaczenia. Strop już zalany. Szybko poszło. A jeszcze czegoś wam nie pokazałem. To co, jeśli chodzi o strop, jeszcze o przepusty, to może to już nie są tak typowe przepusty, ale te tutaj takie szpilki grube, te cieniutkie to są od szalunku, ale te grube już wypuściłem sobie. Tu i tu, po to, że będę miał tutaj taras. Jak będę chciał zrobić coś zacienienie tarasu, czy tam jakieś konstrukcję, wstępnie planuję taką drewnianą, jak nie wiem, jak taką kostkę zrobić z takich dech 14 na 14. W projekcie w Balsamowce 2, wersja G2, tutaj jest taki betonowe zadaszenie, jak takie to jest toporne dosyć, ja chcę zrobić drewniane. No i właśnie te szpilki sobie już zrobiłem. To są dokładnie takie szpilki, jak się robi murłaty, pod murłaty się daje, strasznie mocne. Wykonawca odradził mi takie zwykłe drutowe, w sensie takich z tych walcowanych gwintowników, bo to ponoć pęka. No i rzeczywiście kiedyś też mi to pękło, może nie tutaj. No ale to tutaj co osadziłem, to są takie specjalne szpilki do murłat. To jest bardzo, bardzo wytrzymałe, ciężkie, kilka złotych droższe, ale no wiadomo, to nie jest jakaś tam tragedia. Przyjechałem właśnie podlać. Strop już ładnie, widać już wysechł.
Że tak w sensie wizualnie wysechnie, bo to wiadomo. No, biorę i podlewamy, pielęgnujemy, jak to mówią. Do następnego w takim razie. Już przy następnych rzeczach.